Kurde, za wolno. Siema! No nie wierzę, no. Potrzebuję kubek, żeby to przedstawić. Tutaj tak. Te bombki za daleko są. Potrzebuję bliżej je. Jakoś tak. Tą kulę, tak żeby było jakieś tego. No. A jeszcze fajnie by było, jakbym świecę mogła podpalić. Ale to dobra. Siemaneczko, siemaneczko, to ja. Jezu, jak jestem nie debila, ale dobra. Tak, tak, powracam do pet shopów, ponieważ mm, powiedziałam, nie chcę mi się nagrywać już z twarzą. To tak, um, takie nudne, wiecie. <laughs> Nuda jest wielka, więc powracam do pet shopów. Tak, e, widzicie, że przerobiłam naszą Lunę i ona już się na, nie nazywa Luna, tylko Mercy. Wiem, Mercy, że jesteś tu. Naprawdę nazywa się Metiko. Metiko, wiem, bardzo dziwne imię. Um, tak ona wygląda. Dodałam jej złoty naszyjnik, nie widać. Ostrość. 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 Ale dobra. E, Przymalowałam jej oczko. Dałam jej rzęsy. I kolczyczki. I dzisiaj Wam pokażę, um, ile tu ja przerobiłam pet shopów. Raz, dwa, trzy. Trzy pet shopy doliczając tego. Więc trzy. Um, więc co? Zaczynajmy. Pet shopem numer jeden jest e, Natasza. Ona miała naprawdę na imię Tiara, czy jakoś tam, nie wiem. Ale zmieniłam jej imię na Nataszę. Ma ona szary magnesik. Aha. I Metiko. Ona ma dziureczkę. I ma przezroczystą rurkę. Ona ma białą rurkę i no. I ona, czekajcie chwilę, ma te, te takie trzy diamenciki i ona jest taka prestiżowa, że nawet ma własną koronę. Kurde, nie widzieliście, dobra, tutaj ci ją położę. Że ona ma własną koronę, widzicie to, chłopacy, dziewczyny, nie wiem, czy wy to widzicie. Piękna korona, bardzo ładna, bardzo piękna, prestiżowa. No, nie mieści się na jej gruby łeb, więc będziemy musiała mieć tak. Wygląda jak Trump, haha, i więc tak, ona jest właśnie królową e, czegoś tam. E, tak, e, królowa czegoś tam. E, ona ma właśnie takie coś. No i mi się podoba. No to jest spoko. I pet shopem numer dwa. No, numer dwa jest. Dun, dun, dun. Oto nasza kserdula. Kserdula, tak, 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 kserdula. Ona ma, ona w to się... Ty... Jedno, co się tylko w niej zmieniło, to jest ze strony indiański kolczyk na czole. Tak.
Ona też ma białą rureczkę, tak jak e, Natasza. Mona dziureczkę. No jak mówiłam, przezroczystą rureczkę. <laughs> Jak się zrymowało. I teraz, kochani, najciekawsze. Będziemy kostium. Help me. Help me. Będziemy zmieniać oto. Chodź tu. Taylora! Tak, jest brzydki. Dlatego będziemy go zmienić. Dobra, posuń się. Idziemy po narzędzia. Kurde, gdzie to gówno jest? Chodź tu! No widzicie, nie mogę tego znaleźć. Jaki ze mnie debil, jak to będzie, jak to będzie gdzieś przede mną. To nie wiem, co ja zrobię. Gdzie to jest zasrane coś? Nie, ja w, ja w siebie nie wierzę. Ja w siebie nie, nie wierzę. Ja to szukałam wszędzie na moim biurku, a to było tu. Tak, eyeliner. Bardzo, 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 bardzo prestiżowa. Bardzo prestiżowa jeszcze z Olihela, czy jak to się tam nazywa. Więc tak, potrzebujemy Photoshopa. O Jezu, jak... Nikola, jakie tortury! I eyeliner. Tak, bierzemy Topcopa. I jedno oko. Wow, Nikola, jakie magic. I drugie oko. No naprawdę magic. Ej, kurde, ja mam... O, mam dwa procent, Nikola. W ogóle po prostu. <laughs> Teraz będziemy rysować to takie jakby... To też, to coś pod oczami, o. Ja wam pokażę efekt końcowy, ponieważ muszę ładować telefon. Więc zaraz wam to pokażę. Dobra, kochani, i to jest efekt, ef, efekt. Efekt końcowy naszego Taylora. Jestem teraz właśnie na podłodze i właśnie muszę wam pokazać na podłodze, bo wiecie, <clears throat> nie jesteśmy na kablówkę, żartuję, w ogóle to nie ma sensu. Nawet. Okej, dobra, po prostu wam go pokażę. Wiem, że go praktycznie nie widzicie, no ale jakoś go musicie widzieć. Kurde no. Tak on wygląda. Ma czarne oczyska. I ma czarne podbuszki, czy jak to się tam nazywa. Więc kochani, do zobaczenia w następnym odcinku i elo!